Get your asses inside.
Nie.
Kosz.
Down to that. Grab an incendiary ammo.
Nie, bo jesteś dziwką.
O kurwa!
Skąd ty masz kurwa ammo? O, okej!
Pa, pa, uważaj, Siusi ma snajperkę.
Are you serious right now? No.
Oskar ugrał gierę teraz.
O, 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 Diamonds? Kurwa, sorry, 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 kurwa, sorry, było. A, co? Ja mam... No z tych, kurwa.
Ja mam...
<laughs> Z tych.
A nie ma czasu w ogóle, to bez sensu.
Ja pierdolę, no.
Kurwa. Ej.
Pyrta odjebał, to tylko ty zostałeś.
O, no i widzisz.
Dowie.
Weź go, weź go ten, weź go tutaj przynieś. Okej. Współpracy z nim, chuj ci w dupę. Hmm.
Z pedałami nie gadam.
Halo? Ty kurwo.
Spoko.
Dobra, wybiegaj na niego już, wybiegaj.
O, ale dwie dwusetki wyjebałem.
Za kurwa jebana.
Nie, bo on nagle wychodzi, bo ja...
Nie! Ej, dobra, czekaj. Czemu jakiś karabin?
A co to jest, ja latam? A ja lecę, kurwa. Ja pierdolę.
Ja pierdolę, pokurwi mnie zaraz.
Da, chodźcie na base jump. Znaczy nie na base jump, tylko na ten, na, na Rufian, na, na ten, na, na stanty.
Kurwa!
Zabijać chuja, bo tu już czekam w nogę. Dzięki.
Ta strzelba to chuja z dupy.
What the fuck?
Idiota.
Jaka ciota?
Na, nigdzie nie idź, na ziemię. Stój. Bierz go. Na ziemię. Na ziemię. O. Ja znalazłem
Mam, mam Gewera i Mosina bez amunicji.
Ja znalazłem S V T.
To zajebiście.
Właśnie... Zmienił kierunek od razu.
Ej, nie uwierzysz, co mam dla ciebie.
Stary, nowy.
Zobacz.
Dlatego ci się grać nie chce.
Jak coś.
Ej!
On też jest w pieczarze teraz. <laughs> Siema pirat.
Ja pomyślałem... O, za za mordy, nie?
What What the?
Spotykamy się w kanałach, spotykamy się w kanałach Los Santos.
Miażdżę ten blok obesrany.
Nie, ja tam mieszkam, nie rób tego.
Nie! Po kamienicy.
Nie trafił!
Ale debilu, przecież ja w nim nie lecę, kretynie. Kretynie, ja w nim nie lecę! Co za dziwaki, ty. Ej! Ej! Otwieraj to! Otwieraj to! Uciekaj! Jezu, otworzył, otworzył, otworzył!
Co?
Zostaw ten komputer, to jest mój.
Ale to jest drukarka.
A, no to ja, ja go tu specjalnie dałem, zostaw go.
Co to jest?
Tam, sam do tego dałem. Zostaw go. A gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś?
No w bloku tym.
A tutaj, tutaj? Co? Ej, czemu masz drzwi, debilu? Pewnie nie.
Na mój temat. Człowieku, czytaj słownik języka polskiego, a nie kurwa, a nie kurwa napierdalasz byle co, byle co.
Masz y, motowa?
Mam.
Masz, rzucaj.
Nie mam motowa.
Widzę, że
Ogień uszkodził windy.
No.
No.
Nie pomyśl. O kur... Ej, możesz zginąć?
A czemu zginąłeś?
Czemu śmierdzi, że gamy kota tutaj? Da, obserwuj mnie z lornetki i rób klipa tego, nie? O, obserwujesz, obserwujesz, bo to... Na, klipuj to, klipuj to, nie? Już klipuj, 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 klipuj. Klipuj, klipuj, klipuj. Klipuj, klipuj, klipuj.
Dobra, to zaspię kolejnego. No nic, no trzeba kolejnego zrespić. Gdzie życie się. No dobra, no. Jak się potnie, trzeba powstać, więc trzeba kolejnego zrespić. Już?
Borsuk, pedał.
O kur...